Witajcie w Holokronie. Zajrzymy dzisiaj do zbrojowni i poznamy lepiej kultową broń, którą na pewno kojarzycie z filmów, ale również z gier, szczególnie FPS-ów. Miała ona bowiem dość konkretną moc. Mowa o kuszy, której najczęściej używali przedstawiciele rasy Wookiech. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Zapraszam. Kanon. Kusza, znana również jako kusza laserowa, była rodzajem tradycyjnej, ręcznie wykonanej broni palnej, powszechnie używanej przez Wookiech, jednakże inne rasy niekiedy również z niej korzystały. Dzięki zastosowaniu przyspieszenia magnetycznego kusze były potężniejsze i celniejsze niż przeciętny blaster. Projekty różniły się zastosowanymi materiałami i podejściem artystycznym twórcy, choć efekt końcowy wizualnie raczej był podobny. Kusze były zwykle wykonane ręcznie, jednak niektóre popularne modele były produkowane masowo w warsztatach na całym Kashyyyk. W broni tej jako amunicję wykorzystywano metalowe beczki otoczone energią plazmy. Dwie polaryzujące kule, zrównoważone na każdym końcu łuku, wytwarzały pole magnetyczne, które zwiększało dynamikę pocisku. Po odciągnięciu sprężyny napinającej spust wystrzeliwał bełt, który był otoczony energią plazmy. Jedną z takich kusz stworzył również Chewbacca. Wykonał tę broń w niekonwencjonalny sposób, wykorzystując ramę i zasilacz standardowego miotacza szturmowców. Dodatkowo Chewbacca wyposażył ją również w automatyczny system napinania, czego brakowało tradycyjnym modelom z tamtych czasów. Kusze były znacznie potężniejsze niż standardowe karabiny blasterowe, ale także znacznie cięższe, co oznaczało, że niewielu ludzi było w stanie je unieść, nie mówiąc już o utrzymaniu ich poziomo i stabilnie, aby oddać precyzyjny strzał. Aby wygodnie strzelać, wymagana była siła Wookiech lub podobnych ras. Zasadę tę kwestionował nieco Han Solo, który gdy miał 60 lat, okazjonalnie używał tej broni, ale jak wspominałem, kusza była zmodyfikowana. Zasięg tej broni to około 30 metrów, a cena wynosiła 1250 kredytów, ale niełatwo będzie ją kupić. Legendy. Tutaj mamy jak zawsze nieco bardziej rozbudowany temat. Niektóre kusze zostały zmodyfikowane tak, aby strzelały czystą energią. Niektóre warianty miały również pojemność 24 strzałów. Używane były już podczas wojny domowej Jedi i również wtedy były już potężną bronią na polu bitwy. Ich siła rażenia miała głównie w celu radzenie sobie z bestiami mieszkającymi w lasach na Kashyyyk. Kusze były ładowane w magazynkach, zwykle od 6 do 10 wybuchowych bełtów na magazynek. Kołczan składał się z 10 bełtów i kosztował 50 kredytów oraz ważył około 1 kg. Legendy, co ciekawe, precyzują tutaj też, dlaczego ludzie mogli z nich korzystać. Otóż część modeli była wyposażona w automatyczne mechanizmy napinające do użytku przez inne gatunki, co nie wymagało używania dużej siły. Pozostawał jednak spory odrzut, który wciąż wymagał pary w łapach. Chociaż kusza była coraz mniej skuteczna w zasięgu powyżej 30 metrów, była potężniejsza i celniejsza niż typowa broń blasterowa.
Niektórzy kusznicy potrafili ładować wiele pocisków naraz, tworząc efekt rozprzestrzeniającego się ognia, jeszcze bardziej zwiększając ich skuteczność na bliskim dystansie, podczas gdy inni potrafili wystrzelić specjalnie naładowane bełty, które mogą rykoszetować od określonych powierzchni. Przykład tego mieliśmy oczywiście w grach. Niektórzy też strzelali czystymi bełtami, które nie były pokryte energią, ale zawierały np. Groty trujące lub wybuchowe. Oprócz rozmiaru, egzotyczny projekt kuszy wymagał od użytkownika nie będącego łukim odbycia szkolenia w celu sprawnego posługiwania się tą bronią. Jedną z osób nie będącą wookiech, która doskonale używała kuszy, był łowca nagród Kyuzo Embo. Warianty kuszy obejmowały kuszę szturmową, używaną podczas galaktycznej wojny domowej, oraz kuszę ceremonialną, używaną podczas ceremonialnych polowań. Pierwotnie inspiracją dla kuszy była ilustracja Johna Schoenherra do powieści George'a R.R. Martina, na której rok później została oparta ostateczna grafika koncepcyjna Ralpha McQuarriego. Większość źródeł, w tym Zemsta Sithów, przedstawia kuszników strzelających zielonymi bełtami. Jednakże w Imperium kontratakuje i Powrocie Jedi broń Chewbakki strzela czerwonymi pociskami, a w Star Wars Galactic Battlegrounds broń Chewbakki strzela żółtymi bełtami. Jest to spowodowane retconem, w którym to Chewbacca zrobił kuszę z karabinu szturmowego. I to tyle w tym temacie. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie pytania oraz propozycje na odcinki, uszanowanie dla patronów serii i oczywiście niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.